Witam Państwa. Zanim zacznę główny temat, pragnę Państwa poinformować o tym, że organizuję warsztaty u mnie w Wiktorii w Kopułach. Wielu z Państwa się dopytywało o te warsztaty, więc będą. Warsztaty pod tytułem Dokąd zmierza świat? Więc aktualny temat. Zapraszam serdecznie na te warsztaty, a przy okazji będzie to weekendowe spotkanie towarzyskie w ogrodzie przy ognisku i grillu. Do informacji o warsztatach skieruję Państwa link pod filmem. Także zapraszam. A teraz zapraszam do wysłuchania tego, co powiem w tym programie. Tak jak w tytule, będzie dziś mowa o aborcji. Niezwykle ważnym i zawsze gorącym temacie. Przede wszystkim zapraszam kobiety, bo to głównie dotyczy kobiet. Ale zapraszam również mężczyzn, którym warto uświadomić to, jak rujnujące jest dla psychiki kobiety i całego jej życia zmuszanie do aborcji lub zakaz jej wykonania. Będą to informacje zaskakujące i bulwersujące. Także ciekawe, więc może i warte wysłuchania. Ponieważ zakładam, że ten program trafi do szerszego grona odbiorców niż moi stali odbiorcy, wyjaśnię, skąd bierze się to, co przekazuję. Otóż byłam i jestem jeszcze uczestnikiem, nazwijmy to, studiów z wyższych poziomów świadomości. Również tu muszę zaznaczyć, że nie od innych cywilizacji, tylko z wyższych poziomów świadomości. Podczas tych kilkuletnich, intensywnych studiów została przekazana wiedza, którą teraz z Państwem się dzielę. Wiedza ta również została spisana w postaci książek Między chaosem a świadomością Hiperfizyka oraz Elementarz dla budzących się z matriksa. Jest tam zawarta konkretna i szczegółowa wiedza na temat budowy wszechświata i jego funkcjonowania oraz w jaki sposób ona została napisana, gdyby to kogoś interesowało. Zachęcam do zapoznania się z nią. No niestety będę tutaj musiała użyć niektórych terminów, które pochodzą z hiperfizyki. No i teraz moim zwyczajem przejdę do rzeczy krótko i konkretnie. Więc tak, trwa nieustanna dyskusja, czy zarodek jest człowiekiem. Niektórzy uznają, że jest i dlatego aborcja jest zbrodnią. Co powiedzieli na ten temat moi nauczyciele z wyższych poziomów świadomości? No to proszę posłuchać. Powstała zygota w wyniku zapłodnienia nie jest w kosmosie traktowana nawet jako istota. Istota jest pojęciem szerszym niż człowiek.
Zaraz to wyjaśnię. Zygota, czyli zapłodniona komórka, powiela się, tworząc masę komórek, które mają określony program na dalszy rozwój. Na tym etapie jednak jest tylko masą materii. Nie ma żadnego statusu istoty. Istotą bowiem jest każdy twór, który posiada wewnętrzny układ kontroli i zarządzania, czyli w przypadku tworów biologicznych, według naszej biologii, jest to układ nerwowy. Czyli posiadanie układu nerwowego warunkuje nabycie statusu istoty. Zarodek takiego warunku nie spełnia, więc istotą nie jest. W innych systemach życia będzie to co innego niż układ nerwowy, ale w naszym przypadku jest to układ nerwowy. No i na tym etapie rozwoju zarodka ma każda najmniejsza istota typu robak. Także nie jest to nic nadzwyczajnego. Zresztą biologia dowiodła, że indywidualny rozwój zarodka powtarza całą ewolucję stworzeń na Ziemi. Także początkowa faza rozwoju zarodka wygląda jak rybka i jest na poziomie rybki. Do 63 dnia rozwoju zarodka nie jest to człowiek, tylko potencjalna matryca dla jego wcielenia. Zarodek staje się człowiekiem, kiedy zajmuje to ciało istota z piątej gęstości. Dla wyjaśnienia tego właśnie zapraszam do zapoznania się z hiperfizyką. To jest jedno z tych pojęć, które dzisiaj użyję. Czyli istota wprogramowuje się z piątej gęstości, czyli rozpoczyna się wcielenie. Od tego momentu zaczyna się egzystencja człowieka. Zaczyna się, bo wcielenie nie jest aktem jednorazowym, to też pewnie nowość dla wielu. Wcielanie się trwa różnie długo w zależności od poziomu istoty, która się wciela. Może to trwać nawet dziesiątki lat. Wcielenie nie polega na jakimś opanowaniu płodu czy właśnie człowieka przez byt jakiś tam, tylko na wprogramowywaniu określonego programu wcielającej się istoty. Istota pozostaje na piątej gęstości, tylko zaprogramowuje swojego awatara na Ziemi, czyli to, co rozumiemy przez człowieka. Awatar ten będzie wypełniał potrzeby ewolucyjne istoty z piątej gęstości. Także do 63 dnia płód jest tylko tworem biologicznym o statusie takim, jaki mają zwierzęta.
Płód do tego czasu ma za małą pojemność informacyjną, ażeby przyjąć ciągi informacyjne z piątej gęstości. Dopiero po tym 63-4 dniu nabiera odpowiedniej pojemności informacyjnej i powoli staje się człowiekiem. Od tego momentu nie wolno wykonać aborcji, bo jest to bardzo niedobre dla wcielającej się istoty. Zaburza to jej ewolucję. Jest tutaj jeszcze jedno zróżnicowanie. To istota z egregoru, czyli według nomenklatury hiperfizyki, tak zwany prekursor, zaczyna się wcielać w 63 dniu ciąży. Natomiast korsub, czyli istota indywidualna, zaczyna się wcielać po 90 dniu ciąży. Korsub jest istotą cięższą informacyjnie i płód do przyjęcia jego ciągów jest gotowy dopiero po 90 dniach rozwoju. Jednak nie wiemy, co zamierza się wcielić i należy przyjąć, że wolno wykonać aborcję do 63 dnia ciąży. Tak wygląda to z punktu widzenia wyższego poziomu świadomości i taka jest fizjologia życia. Tymczasem pewne siły stworzyły przekonanie o tym, że zarodek jest człowiekiem. Zarodek ludzki jest tylko potencjalnym programem na człowieka. Jak dobrze pójdzie, to może z niego powstać człowiek, ewentualnie, ale niekoniecznie tak się dzieje. Natura bardzo często usuwa bez pardonu zarodki i płody na różnym etapie rozwoju. Stąd są tak liczne poronienia. Prawdopodobnie poronień jest dużo więcej niż udanych ciąż. Ciekawe dlaczego ci, co podają się za najmądrzejszych i wszystko wiedzących, działający ponoć w imię wszechmogącego Stwórcy całej rzeczywistości, czyli Boga, uważają, że zarodek ludzki jest człowiekiem i pochodzi od Boga, nie zauważyli w tym nielogiczności. Bo natura też przecież pochodzi od Boga i bynajmniej ta natura nie przejmuje się holokaustem zarodków, jaki sama wykonuje. Wszystkim rządzi podobno sprawiedliwy i miłosierny Bóg, z naciskiem na miłosierny, tak twierdzą, i tylko On może zadecydować o życiu i śmierci. To dlaczego, skoro jest taki sprawiedliwy i taki miłosierny, jest taki okrutny, że zabija swoje podobno ukochane dzieci w ilościach masowych, że skazuje ich na ciągłe cierpienie, na męki wojen, tortur, potwornych chorób, w tym często skutki właśnie niewykonania aborcji. Zmuszają do urodzenia nieudanych tworów natury, takich potworków, a potem na siłę podtrzymują ich życie, które potem one cierpią, a wraz z nimi cierpi całe otoczenie. Rodzice, szczególnie matki, są skazane często dożywotnio na zrezygnowanie ze swojego życia na rzecz tego potworka. Ba, według dzisiejszego prawa są zmuszone często do oddania życia za niego.
Ale nie musi tu chodzić tylko o tak drastyczne sytuacje. Po prostu niechciana ciąża, która niweczy życiowe plany i marzenia, jest przyczyną nieszczęścia zarówno dla matki, rodziny, społeczeństwa i dla tego niechcianego dziecka. Jakie są skutki dla tego dziecka urodzonego na siłę i wbrew woli matki, widzę podczas zabiegów, jakie wykonuję. Jest to jedna z najczęstszych przyczyn bezustannej traumy życiowej wykrzywiającej całe życie i będącej przyczyną braku radości i powodzenia. Trauma odrzucenia, bo to o taką traumę chodzi. Trauma odrzucenia w okresie płodowym i wczesnego dzieciństwa jest przyczyną smutnego i nieszczęśliwego życia. Również kobieta, która wykonała aborcję, a potem wmówiono jej, że zabiła własne dziecko, też nosi w sobie straszną traumę będącą źródłem potępienia siebie. A to właśnie potępienie siebie jest dla natury szeroko pojętej największą zbrodnią. To jest prawdziwe zabijanie życia i spychanie świadomości i prawdziwego człowieczeństwa w czeluście nicości. Tym jest dążenie do Boga? Tego chce miłosierny Bóg dla swoich dzieci? Pytam tych, którzy wymyślili na pochybel ludzkości takie zasady. Jaki mają w tym interes? A mają? O tym powiem w innym programie. Tymczasem chcę poinformować ofiary tych zbrodniczych przekonań, zarówno kobiety, które wykonały aborcję, jak i niechciane dzieci, że można sobie pomóc i uwolnić się od tego ciężaru bycia zabójczynią lub odrzuconym. Tym samym wydostać się z matni narzuconych zbrodniczych przekonań. Można im uciec, uciec z matriksa. Można uciec z matni tego więzienia. Można wyprostować w psychice pokrzywione ścieżki rozwoju i zacząć żyć jako wolna istota. Zapraszam na sesję do mnie. Mam bogate doświadczenie w naprawianiu umysłów i psychiki ludzi będących ofiarami innych ofiar. Mam również kompetencje, nazwijmy to kosmiczne, do wykonania tego rodzaju zabiegów. Uwalnianie ludzi z tego zbrodniczego matriksa jest częścią mojej misji, bo to jest warunkiem postępu ewolucji planety i ludzkości. Dlatego każdy z nas ma nieomalże obowiązek usuwania z siebie treści tego matrixa, które prowadzą do zagłady cywilizacji. W sumie mają za zadanie doprowadzić do zagłady cywilizacji. To mocne słowa, ale mają swoje uzasadnienie, o którym będę mówiła kiedy indziej. Ale zabiegi, które wykonuję, nazwałam chirurgią umysłu, bo rzeczywiście jest to interwencja chirurgiczna na umyśle, ale dzięki temu niezwykle skuteczna. Jeśli ktoś będzie zainteresowany tym, jak wygląda taki zabieg i jakie są jego skutki, to może nieco dowiedzieć się o tym z programów pod tytułem Chirurgia umysłu. Będą jeszcze następne programy na ten temat.
Także nie musisz cierpieć w nieskończoność, bo cierpienie z tego życia przenosi się na następne i często się potęguje. Możesz się ratować i usunąć błędne przekonania, które wykrzywiają twoje ścieżki życiowe i prowadzą na manowce. Mówi się, że naprawdę świat trzeba zacząć ulepszać i ratować od siebie. Jest to prawda. Robiąc to, przyczynisz się do rozwoju i poprawy bytu ludzkości. Zapraszam. Dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia.